Coś nie tak? Załatwione.
No.
W gotowości ruszam.
Przynajmniej nic mi nie zrobili podczas snu, a mogli spokojnie.
Wskaż tylko, nie ma sprawy.
No i właśnie w tym rejonie nie można odpoczywać już. E. Następna.
Jestem.
Dobra. Zobaczmy, jak daleko to zakryje. Dobra, idealnie. Zwykle jak chcę walczyć, to walczę właśnie w tym miejscu. Tu pajęczynka. No, ale tu też może być.
Czekam. Nie ma sprawy.
A spytajmy o dywanik. Ta.
Czego?
Teraz będzie... No. To wszystko?
No jeszcze lepiej.
Co to jest?
Aha.
Co? Z przyjemnością.
Ta.
Co?
Słucham.
Ale...
Chcesz mnie?
Zlagowało.
Czego chcesz? Nie ma sprawy.
No, czego? Proste.
Tu jest.
Już możesz? No może.
Gotów.
Hmm? Nie ma sprawy.
A, ja wszystkie chyba miksturki zużyłem wcześniej, tak? Ta. Szkoda. Dobra, spróbuję tego, nigdy jakoś do tej pory nie próbowałem.
Gotowy. Nie ma sprawy.
A, coś takiego. O, shit!
Tak? Dobrze. To, wszy- to wszystko, na co cię stać?
Tak, gwardziści nie są zbyt mili.
Dla ciebie to już koniec.
Czekam. Czego ode mnie pragniesz? Niech tak będzie.
Słysz?
No.
Zdychaj. No.
Czas zrobić z nimi porządek.
No.
Czego?
Jestem gotowa. Chyba.
I jeszcze troll na dzień dobry.
Co?
Ten jest mój.
Tum jest. Rozłupię cię na pół.
Czas zrobić z nimi porządek.
Nie jesteś w stanie mi nic zrobić.
Nie ma sprawy.
Co to jest?
Hmm?
A!
Gotowy. Nie ma sprawy.
O, świetnie. Mam coś jeszcze?
Co masz na myśli?
Nie, poza magiczną strzałą.
Tak? Rozłupię cię na pół. Słysz? Nie ma sprawy.
Nie mogę już dalej iść. Muszę się przespać, inaczej padnę z wyczerpania.
No?
Chyba wycisnęliśmy z tego dnia tyle, że więcej już się nie da.
Milczące ostrze tnie najlepiej. Nie będzie z tym problemu.
Hmm. O, padł.
Co?
Nie wiem, czasami jednak padają bez ognia.
Dość zabawy jak na jeden dzień. Czas się przespać.
Jestem.
Tum jest. Nie ma sprawy.
Klucz. No niestety, muszę się wycofać.
Co ja jestem? Jakaś zahipnotyzowana kukła? Muszę w końcu odpocząć.
Tak, tak.
Będziemy tak szli, aż padniemy? Muszę odpocząć.
Już.
No, nie ma sprawy.
No bo tutaj nie da się odpocząć. Aha.
To wszystko?
Czterech. Aj! Właśnie to jest mój główny cel. Będzie przyzywał tak długo, aż się go nie uciszy.
Co? Łatwizna, goblizna.
O, o.
Czego? Co to jest?
Tum jest.
A.
Do boju.
To wszystko?
Kostucha już po ciebie idzie.
Ogień walki!
Milczące ostrze tnie najlepiej.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie? To łatwe.
Co masz na myśli?
No, ostatnia strzała.
Hmm? Zrobione.
Kto nie lubi, jak złodziej chybia? Dobra, trzeba tamtych szybciej wybić, więc od razu.
Słucham.
Gotowy. Łatwizna, goblizna.
Milczące ostrze tnie najlepiej.
Chcesz mnie?
Tak? Zrobione.
Gdzieś tu są. A tak, tędy. I tu. Jest.
Zaraz poczujesz, czym jest gniew kobiety.
Zgładzę cię.
Ta ostat...
Zaraz oczyszczę to miejsce.
Ostatnim tchnieniem rzucił. No. Dość już troli. Wystarczy mi fo... Wystarczą mi elektroniczne. Dobra, co tu podniosłem? O, lepsze bransolety.
Słyszę. Zrobione.
Uj! O, już zmęczony. Pod wpływ... A, ty chyba masz taką, takiego cepa, tak? Tak.
No.
Zaraz poczujesz, czym jest gniew kobiety.
Do boju.
Dobra, teraz wam pokażę, że faktycznie tutaj nie można odpoczywać.
Zrobione.
O.
Chyba wycisnęliśmy z tego dnia tyle, że więcej już się nie da.
A.
Nie mogę już dalej iść. Muszę się przespać, inaczej padnę z wyczerpania.
Myślę proste.
Niedługo trzeba mi będzie odpocząć.
Pierw złodziej, żeby się przekonać, czy jest bezpiecznie. A i tu jeszcze.
Co?
No i teraz wojownik.
Teraz patrzcie.
Ka- talia kart. I poduchy. Dobra. Chyba jest...
Tum jest.
Nie wiem, tutaj jest takie jedno, jednorazowe po zdemaskowaniu ich miejsce. Wiem, że jesteście zmęczeni. Będziecie mi marudzić z tym. Tak, pokojowo nastawione?
Ten rynsztunek waży chyba stonę. Rozbijmy obóz.
Jestem gotowa. Chyba.
Znajdź jakieś odosobnione miejsce na obóz.
Hmm?
Cienie mnie
To niech cię
To
wzywają.
wzywają.
wszystko?
Okej. Tak, za chwilę poczujecie strach. Jak wszystkich was pomorduję.
Jestem zmęczona. Musimy się zatrzymać.
Gotowy. Nie ma sprawy.
Zgładzę cię.
Czas zrobić z nimi porządek.
A w sumie to chyba Bart potrafi jeszcze rzucić jedno przyspieszenie.
Jestem.
No i czas zająć się.
Tak? Nie ma sprawy.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk. Zwycięstwo najszlachetniejsze.
Gotów, w porządku.
No.
Słyszę.
Uszyt.
Twej krwi wypiorę swą brodę.
Czekam.
Możesz na mnie liczyć.
Zajmę się nim.
Jestem, już się robi.
Czego ode mnie pragniesz?
Co, już uciekasz? Ja się nie skończyłem z wami.
No.
Giń, głupcze!
To wszystko?
A, to był tej uzdrowicielki pokój. Dobra, to chyba byli ostatni z nich. Chyba. Dziękuję. No jeszcze jeden.
Tyle rob... Nie będzie z tym problemu.
No. Wszystko wybiłem tutaj. A, dziennik wojenny. Te boj... Aha. O! Hmm. Właśnie, i tu pytanie. Co lepsze? W sumie dodatkowy atak, bo to od razu chyba działa. Ognisty sztylet i bełty.
Twe proste.
Co? Nie ma sprawy.
No, to chyba byli już ostatni. Zaraz wam też poczytam.
No ale to dosłownie byli ostatni.
Jakieś rozchyba wycisnęliśmy z tego dnia tyle, że więcej już się nie da.
Rum jest zrobione.
Pozwólcie, że znajdę jakieś miejsce na obóz.
Niedługo trzeba mi będzie odpocząć.
What the heck?
Hmm?
Niedługo kruki będą miały co jeść.
A ty skąd?
Czek, zrobię to.
Gotowe. Teraz patrzcie.
Słucham. W porządku.
O, czary. Tajemne bractwa.
Tak?
Tak?
O, świetnie.
Teraz patrzcie.
Jak zwykle przepychanie się przy, przez takie wielkie drzwi. To nie, miał przejść trochę w prawo i pójść dalej, to nie, musiał zawrócić.
Mam być królową tego dnia, co?
Powiedz, czego chcesz.
Ten rynsztunek waży chyba stonę. Rozbijmy obóz.
Znajdź jakieś odosobnione miejsce na obu.
Brzmi sensownie.
Cienie mnie wzywają.
Czekam, już się robi.
Jestem zmęczona.
Czego chcesz?
Musimy się zatrzymać.
Tak, już wszystko sobie wybiłem na tym poziomie. Znowu.
Już się robi.
O, czyli będziecie tu cały czas?
Jestem gotowa. Nie ma sprawy.
Bomba! No, to taka mniej więcej grupa jak moja. To chyba kapłanka, wojownik, mag i łowca. Czyli łucznik.
Chociaż wolałbym was trochę bliżej.
Coś nie tak? Już idę.
O. A nie jedne drzwi otworzyć.
Teraz będzie słyszę, no.
Wszystkie drzwi się pozamykały w tajemniczy sposób. No prawie. Wszystkie. No właśnie od tego poziomu niżej nie da się odpoczywać już, jak już mówiłem pewnie. Więc się przygotujcie na to, że będę wracać albo do tych rycerzy, jeśli będą, albo do terenu nieumarłych. Co tu mamy? Olej jak z wężowych łusek. Ciekawe. A nie, ona zna już te zaklęcia. Tajemne bractwa. Szaleństwo furii. Filozofia Karatur. A. To fragmenty wszystko chyba.
Nie, twoje czytałem, to jeszcze wojownika. Tak, jak mieli takie książki, to z łatwością mogli się wtopić. O, Historia Północy trzy? Nawet chyba nie wiem, kiedy znalazłem dwójkę. Chyba w ogóle. Oj, wybaczcie. Historia... Aha. Mm, reszta to historia Północy, która już była. Dobra. Trudno. Dobra, ale co dalej za tymi drzwiami to faktycznie w następnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczyska wkrótce.
No, łatwizna, goblizna.
Na razie!